Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DreSik i dzisiaj kolejny odcinek. Postaram się mniej wątków poruszyć, będzie może krótszy materiał, bo ostatnio, bo jak nagrywałem, to wszystkie po półtorej godziny były i przez trzy dni nie było filmiku, bo nagrywałem tyle <laughs> godzin i nic nie wrzuciłem, bo mi się później tego nie chce obrabiać, nie chcę obcinać, więc skupmy się na razie na tym, co jest najszybciej, czyli turniej Mocy Tytana. Zaczął się przedwczoraj bodajże. E, taka uwaga Dresika od razu, może nie do końca dla wszystkich jasna, ale jak sobie tutaj zamontujecie coś, to ja teraz jak zamontowałem na totem podwójny, to dostałem tam, nie wiem, z dziesięć tysięcy punktów. Naprawdę to sporo punktów dało, mimo że pierwszy poziom. Miałem coś jakoś sześćdziesiąt dziewięć, teraz mam sto siedemdziesiąt osiem dzisiaj, no, no to około dziewięć tysięcy punktów dało. E, także jak ktoś nie ma jeszcze tego pomontowane, to teraz w turnieju Mocy Tytanów e, można to sobie tam fajnie punkty podrobić. Jeśli chodzi o inne sprawy, jutro otwieramy wszystkie zadania, jeżeli chodzi o... E, jutro będzie kolejne zadanie, czyli jutro otwieramy, bo będzie pięćdziesiąt otwierania kulek. Energię jutro zużywamy. No i jeżeli ktoś planuje, to najlepszy dzień na wydawanie szmaragdów. Ewentualnie można się wstrzymać jeden dzień z wydawaniem szmaragdów i świnkę skarbonkę zgarnąć zamiast tego. Jeżeli chodzi o szmaragdy, to ja bym proponował wam ten dzień następny, nie jutro. Jutro energię i te inne rzeczy, które tam są, kulki i tak dalej. Ja już tam sobie trochę pofolgowałem. Skórek zrobiłem czterdzieści, tak jak wam już kiedyś opowiadałem dlaczego. Zaraz będzie kolejny turniej. A jak będzie trzeba, to jeszcze mi zostało sporo tych surowców, to jeszcze sobie tam mogę poklikać. Widzicie, te słabsze tytany to tam mają całe mnóstwo jeszcze leveli do, do zrobienia. E, dziesięć to jest dwadzieścia cztery tysiące. No to widzicie, mam jeszcze zapasu od cholery, e, ale nie zużywam. E, w, e, dobra. Co jeszcze ten, odnośnie turnieju Tytanów, to wam pokazywałem fajną sztuczkę z tymi fuzjami. E, odnośnie fuzji, to tam Olympus nagrywa filmiki co i jak, ale na razie według mnie to tylko nabija ilość filmików, ale nic nie ma tam w nich takiego wartościowego.
Ja czekam na ostateczny jak gdyby werdykt, jakie umiejętności na których totemach trzymać. Na pewno mogą się powtarzać wam umiejętności na tych pierwszych trzech, no bo ich się nie da dwóch do jednej bitwy wrzucić. E, więc tutaj jak się coś tam powtarza, to możecie sobie mm, chillować nad tym tematem, ale te dwa ostatnie, one muszą się odróżniać od tych trzech pierwszych, tak w teorii by było najlepiej. E, no i, i czekam na to, aż ktoś jakąś taką kombinację wymyśli, która będzie najbardziejsza. No ale zobaczymy. E, opowiadałem o tym, że można te e, monetki przerabiać na... E, e, kupować to, to później sprzedawać na te elementy tam, jak to się tam nazywa, już nie pamiętam, ta nowa waluta do fuzji. E, I w ten sposób można szaleć. Ja proponowałem, sugerowałem, że można w ten sposób sobie, nie wiem, załóżmy, nazbierać tego setkę, e, wejść w fuzję, wybrać to, bo to są te pierwotne się dostaje. E, te katalizatory pierwotne można dostać te. Tutaj żywiołowe to tylko z sezonów da się póki co. No i to sugerowałem, żeby zrobić tam, nie wiem, ze sto z szansą, że będziecie mieli trójkę, czwórkę lub piątkę. No wiadomo, że tam siedemdziesiąt procent jest na jeden, dwa. No ale jak będziecie pod dyszkę rolowali, no to macie teoretycznie dziesięć cy-, sza-, tych rolowań. No statystycznie no powinniście trafić drugi lub trzeci, ale macie siedemdziesiąt sześć procent na to, że traficie inny niż chcecie. Więc ja ewentualnie jak już, to ja bym, nie wiem, z dziewięćdziesiątkę robił. Tak, żeby mieć pewne, że polosujecie z tego samego. Wiem, że to jest dużo surowców, ale no jakbym trafił trójkę nie tego, co chcę, no to bym się już całkiem załamał, nie? Więc pierwsze to tam losujecie, jak wam wyjdzie, a potem to ja bym tak sugerował, żeby nachomikować trochę tych surowców i sobie zrobić ten totem jakiś jeden tam wasz główny, tak jakbyście sobie życzyli. Lipa jest taka, że tych surowców tych tutaj nie idzie dostać. I zobaczcie, ja mam tylko dwa totemy z tym wypełnione, bo nie wiedziałem, że to takie jest. Celowałem tu z tym szeptem głębin, żeby tam dostać lepszy poziom na początku, no i tak na, nazużywałem tego, że guzik z tego wyszło, no i nie ma teraz tego, żeby dostać to za darmo. A jak mam kupić sezon tylko dlatego, żeby dostać tej nowej waluty, tam nie wiem, pięćdziesiąt, czy ile tam jej dają. Eee, czekajcie. To jest pierwotny katalizator, a katalizator ten tutaj jest czterdzieści.
No, no to też tego ledwo, ledwo dają. Więc kupicie sezon tylko po to, żeby to dostać, to bez sensu. Gdzieś tam kiedyś będzie to się dało zdobyć, nie ma co się spieszyć. Także tak, jeśli chodzi o turniej Tytanów, e, tu wierzgam, tam wierzgam. Jak widzicie, już tam sobie trochę porobiłem tych misji dzisiaj. E, jeszcze mi zostały artefakty, nie zużyłem wszystkich, mam tam zasobów, spokojnie mogę to zrobić. E, no ale coś jeszcze trzeba jutro i pojutrze robić, więc na razie tam sobie ten. Szmaragdy na pewno wydam, e, tylko prawdopodobnie wtedy, kiedy będzie świnka skarbonka, czyli ostatniego dnia. Przywołania, no to tutaj jest trochę zadyszka, bo nie wiem, czy tyle nazbieram. No powinienem te, jeszcze te sto dozbierać, także no nie powinno być tragedii. E, e, bo, bo co? Bo tam dwa dni jeszcze do końca, no to nazbieram, no to tyle to mi się uda. E, trochę to sparzyłem, bo e, otworzyłem jeszcze przed tym tutaj eventem, który był i przed tym eventem bodajże chyba nawet co teraz trwa. E, zaraz zobaczymy, bo ja tam coś na jednym koncie zbłądziłem, za szybko te kulki otworzyłem. No, tu nie mam ani jednej otwartej, widzicie? Więc nawet jak otworzę te sto, to nie zrobię wszystkich zadań, tylko tutaj mi zostaną, no, no bo to skichałem, przyznaję się, bez bicia. E, pamiętałem, że trzeba otwierać, tylko pamiętałem o tym tutaj pięćdziesiąt i zostawiłem sobie pięćdziesiąt kulek, mówię, a to luzik, arbuzik. No i się okazało, że to skichałem. No i przyznaję się bez bicia. E, no, jak widzicie, możecie sobie też poprawić humor, bo DreSik gada, gada godzinami o tym, jak to trzeba robić, a i tak później <laughs> spartoli. No, jakoś tak czułem, że jestem mocny, mam dużo kulek. E, potrzebowałem wydać, bo dawno cały czas chomikuję wszystko, więc jak była okazja, no to ruszyłem. No i się okazało, że falstart. No ale cóż, Lara Croft, teraz drugi ten evencik. No, mieli dzisiaj dać e, informacje, dali jak zwykle, czyli nic nie dali, ale za to jest preorder, zobaczcie. Jak macie zrobioną Larę, możecie za osiem stów sobie kupić. Nie rozumiem zupełnie. Ale zobaczcie, jaką rekompensatę dostanę. Zobaczcie tutaj, o, tyle by mi oddali, widzicie? Elegancko, nie? Za osiem stów to by mi tyle oddali. No to elegancja, Francja. Nic tylko brać chyba, nie? No, także... Hmm. No, powiedzieli, że coś powiedzą, no to możecie tutaj sobie o postaci zobaczyć. Piękna animacja.
No, bez komentarza, raczej z tego się niewiele dowiecie, oprócz tego, że Lara Croft strzela i takiemu tutaj oto od niego się pociski odbijają. No, tu expa zarabia, a tutaj możecie widok na miasto. No i to jest całe info o Larze. Jak to będzie wyglądało z tego, co tam napisali, no to będzie dało się ją darmowo dostać. Dla tych, co nie mają, będą ją mogli dostać darmowo. Tyle tylko, że jak się spodziewam, <clears throat> to to dostaniecie darmowo dwie, trzy gwiazdki, może cztery max, ale zapomnijcie, że będziecie mieli full wymaksowaną Larę za friko. Czy zmienią ten event, czy zmienią e, opowieści, w sensie fabułę, to czas pokaże. Ja szczerze powiedziawszy nawet nie pamiętam, jaka była poprzednia. E, ale ten, ale znając Nexterstów, to pewno im się nie będzie chciało nic zmieniać, tylko odpalą taki event, jak był. Obym się mylił, oby się coś tam pozmieniało, ewentualnie e, może tam jakieś rzeczy tam sklepikowe pozmieniają, ale te tutaj oferty to jest dokładnie to samo, co wcześniej było, bo na innym koncie, gdzie nie mam Lary, tutaj na przykład nie miałem w ogóle Lary i dalej jej nie mam. Tutaj wyskoczyły normalnie preordery takie same jak kiedyś, e, czyli stówka, dwie stówki, osiem stówek, tak? E, więc no, jeżeli się to będzie dało za friko wyfarmić, to fajnie. Jeżeli by mi się udało tą postać dostać na, tam nie wiem, pięć gwiazdek powiedzmy, bo na perfekta to nie liczę, to żółw pójdzie w odstawkę, będę robił Larę, no i tyle. E, pamiętajcie, dla tych, którzy tam powiedzmy są młodszymi graczami i tak dalej, jak zdobędziecie Larę i nie macie tam na nią, nie planujecie nią grać od razu, bo macie tam powiedzmy zadyszkę, jeżeli chodzi o surowce, to spróbujcie sobie zrobić taki patent, że zostawicie ją sobie na deser i będziecie mogli w turnieju Nocy Bohaterów, nie Tytanów, tylko Heroesów ją rozwijać. Wtedy będziecie mogli sobie za friko punktoków, punkcików nabić. Mam na myśli to, że jeżeli nie planujecie nią grać, nie macie tyle zasobów, to nie musicie jej rozwijać levelu, nie musicie jej rozwijać e, tam, nie wiem, ewolucji i tak dalej. Później sobie to zrobicie. Oczywiście będą takie zadania zapewne w evencie, żeby tam jej podbić coś tam. Przypuszczam, że będzie analogicznie do tego, jak kiedyś było. No ale ten, ale możecie nie ulegać tej pokusie i na spokojnie wtedy w turnieju Nocy Bohaterów będziecie mogli sobie tam kilkadziesiąt tysięcy punktów nabić.
No wiecie, no zawsze są to jakieś wybory, nie? Ale młodsze konta nie możecie sobie iskrami tam porobić szacher-macher, więc yy, proponuję wam takie rozwiązanie. Możecie korzystać z m, takiego tipu podpowiedzi Dresika. Ja w każdym razie na pewno na przykład na tym koncie bym tak zrobił. E, dlaczego? Dlatego, że jestem pewien, że nawet jakbym tą Larę zdobył tam, nie wiem, dzisiaj czy jutro na trzy cztery gwiazdki, to nie jestem w stanie jej z moich zasobów tutaj, z tej wszystkiej sakiewki, co mam, od razu wyboostować tam na jakiś taki grywalny poziom, więc będzie to wymagało czasu, a jak ma wymagać czasu, to ja sobie mogę wejść w postać, zobaczyć, jakie tam, powiedzmy, te potrzebuję no, itemy i sobie na spokojnie farmić, farmić, farmić teraz, a potem zamontować w turnieju, jak będzie. To jest taki, no, dodatkowy progres, jaki można zrobić. Nie wiem, kto od nas w teamie jest w stanie porobić tego, tego boję się zapraszać tych gamoni. Ech, dobra, to tak. Larę mamy omówioną. Żadnych sensacyjnych nowości nie powiedzieli. Preorder oczywiście nie warty zakupów. No, wiem, że stówka to nie, w tej grze to niedużo, ale w życiu codziennym za dwie stówki to sobie możecie buty kupić. Zamiast tutaj jakąś Larę czterogwiazdkową, no, nie wiem. Ja w każdym razie, zobaczcie, czterogwiazdkowa Lara z tymi tamtymi rzeczami, które ma, <laughs> daje wam dwanaście tysięcy punktów. Jaki to jest biedny, jaka to jest biedna postać, co ma dwanaście tysięcy punktów, to zobaczcie. Ta czaba ma siedemnaście tysięcy punktów. To jest, no nic nie ma ten, ta postać, tyle tylko, że jest, no. Więc tamta Lara, ona nie ma skilli zrobionych, wiecie o tym, nie? Kupujecie postać z tym, ale nie ma tu skilli porobionych. E, musicie to wszystko tam, jakieś glify, inne rzeczy, to wszystko musicie podokładać. Nie ma skórek, nie ma nic. E, a to jest za dwie stówy opylane. Za stówkę możecie <laughs> sobie kupić Larę na poziomie czterdziestym, na czterdziestym poziomie, jeszcze trzeba expa jej dorobić. pięć tysięcy punktów. Tutaj kupujecie postać osiemdziesiąt, ta po, po, fu, poziom osiemdziesiąty, a dopiero setny poziom kupujecie za osiem stów, jeszcze musicie trzydzieści poziomów expa doklikać.
I tak samo ta postać ma trzydzieści tysięcy punktów. trzydzieści tysięcy punktów ma. Ona nie ma e, no nic oprócz tego, co tam jest pokazane, oprócz kolorku, nie? Także no naprawdę to jest dla bogatych zabawa. Ja w każdym razie odradzam te oferty. Normalny śmiertelnik jest w stanie tam, nie wiem, jak już chcecie wydawać na to pieniądze, to lepiej sobie kupić ten mini sezonik, czy co to tam będzie. Może będzie jakaś tutaj e, mapka, zapewne będzie jakaś mapka. Więc będzie można to, nie wiem, no kupić sobie tutaj tygodniowy pakiecik, żeby tam jakiś lupek nazbierać. No nie wiem, jakiś tam sposób znaleźć, żeby wydać pięćdziesiąt złotych, a nie osiemset dwadzieścia, nie? Czy tam dwieście sześć, osiemset dwadzieścia dziewięć, no. No dobra, to taki krótki materiał, jeżeli chodzi o to, co teraz się dzieje. E, żeby ten, żeby nie przedłużać, to się pożegnam i zacznę nagrywać e, drugi materiał o waszych e, tutaj komentarzach, wiecie, bo ostatnio jak to wszystko do jednego filmu wrzuciłem, to się okazało, że nic nie wrzuciłem na neta, mimo że się tam eventy <laughs> pokończyły, to e, no tak wyszło. No, zaraz ten, zaraz e, mogę wam jeszcze zademonstrować, a dobra, żeby być tak w pełni ten, e, zamknąć temat. Tutaj macie turniej Nocy Tytana. E, trochę tam sobie pofolgowałem dzisiaj, e, ale ten, ale jeszcze mam całe mnóstwo zasobów e, niewydane. No i się zastanawiam, czy to, wiecie, szarpać się teraz, czy poczekać na kolejne eventy. Zobaczcie, tu jeszcze nie mam nawet e, tego, po dwa tysiące takie pff, B D Edition, dwieście tysięcy kamieni skórek mamy jeszcze, także też można z tym mocno posz-, poszaleć. Tym bardziej, że tutaj mam niskie poziomy tych postaci, nie? Zobaczcie, nawet Hyperion ma trzydziesty piąty poziom. Em, tutaj sobie ostatnio porobiłem, żeby punktów nazdobywać na ostatnim turnieju. Tutaj mam też przygotowany na kolejny turniej, jakby trzeba było. Na chwilę obecną nie, nie zużywam tego. Także tak to mniej więcej się prezentuje. Zobaczcie, ile nafarmiłem, e, iskier. sto dwadzieścia jeden tysięcy to to jest przynajmniej tam, no niecałe dwie postacie, bo sześćdziesiąt pięć tysięcy kosztuje, e, iskier, kosztuje jedna pełna postać od początku do końca. E, in-, energii nie zużywamy dzisiaj, ona jest bezterminowa. E, jak widzicie, nie ma tutaj daty, więc można ją kiedykolwiek otworzyć. A tak jak mówiłem, energię zużywamy dopiero w dniu jutrzejszym, e, żeby była nałożona na tą tutaj event kolejny.
E, no i tutaj za wydawanie energii dostajecie ileś tam skórek. No zawsze tam pięćset to, to dostaniecie tyle tam. No ale trzeba łącznie tego piętnaście tysięcy, nie? Więc no trzeba trochę tej, e, tych butelek otworzyć. E, no i jak zobaczycie, że tu jest piętnaście tysięcy, w tym evencie otwierania jest dziesięć tysięcy, bodajże z pamięci mówię, dziesięć tysięcy, tak. No i w tym obecnym evencie, który teraz mamy, e, za wydawanie energii nic nie ma. <laughs> No nie ma. Tu nie ma akurat nic z energią. No dobra, no ale to macie tam te dwa eventy, no to też jest. Lepiej jest wydać jutro i dostać podwójną nagrodę, niż dzisiaj wydać i, i jutro się obejść smakiem, nie? No. No dobra, tak to mniej więcej wygląda na dresiku jeden, dwa, trzy. Jeszcze pokażę Wam na ostatnim, na tym co teoretycznie mam najmniej zasobów. Nie mam tutaj czym straszyć i czym wierzgać, bo totemy słabe, wszystko tam takie sobie. No i, no i co? No i e, tutaj Lara tak samo jest zrobiona. Tutaj e, Radonaldo mnie póki co leje, ale to jest jakiś e, Polak e, niepokonani, no to zobaczymy, czy jest niepokonani. Z którego serwera? sto sześćdziesiąty czwarty, ja jestem tutaj sto sześćdziesiąty bodajże szósty, albo sto sześćdziesiąty to jest serwer. sto sześćdziesiąty. No to teoretycznie praktycznie bardzo zbliżony, jeżeli chodzi o staż gry. Więc co, no to będziemy sobie walczyli. <laughs> No, trzymajcie się ciepło, jak coś to wiecie, tam zaraz się będę, drugi filmik się będzie nakręcał odnośnie waszych pytań i odpowiedzi i e, komentarzy. E, no to może tam jak was coś nurtowało, to znajdziecie odpowiedź w drugim filmie. E, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, hej.